Cześć. Dzisiaj otwieramy sobie podwójną chwałę, czyli zestaw dodatkowy z hrabią Dooku. Nauczony już poprzednim otwarciem wiem, gdzie ciąć, żeby to było bardziej efektywne. Otwieramy i tak jak w poprzednim mamy oczywiście karty wszelkiego typu, oczywiście wielojęzyczne, ale to, co jest najważniejsze, czyli figurki. Uwielbiam hrabiego Dooku, uwielbiam jego formę walki, czyli Makashi. Jak dobrze wiecie, hrabia Dooku był uczniem samego Yody. Po śmierci swojego ukochanego ucznia Qui-Gon Jinna przeszedł na ciemną stronę mocy i będzie mi się go składało na pewno świetnie. To, co jest dodatkowo fajne w tym zestawie, że oprócz IG-100, czyli te Magma Guardy, dostajemy jeszcze też Jango Fetta, więc zestaw jest tym bardziej zacny. Figurki mam nadzieję, że będą dobrze się malować, a na pewno zobaczycie to w jakimś tam niedługim czasie, przynajmniej mam taką nadzieję. Dzięki serdeczne, że byłeś ze mną. Do zobaczenia.